Siemano, z tej strony Kubik kropka pl pl. Mm, dzisiaj typuję wyniki następnej kolejki. Na koniec będą jeszcze mecze zaległe. Rybnik Gorzów. Każdy wie, jak się zachowuje tor w Rybniku. A więc myślę, że... A nie, Gorzów wygra. Niestety. No, my z Wrocławiem. Więc ten... Y, Miedziński ma kontuzję, także będzie ciężko. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Zielona Góra Leszno. O, tutaj! Mecz na styku. A nie, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści sześć dla Zielonej Góry. No. No i jeszcze nam został jeden mecz. Włókniarz G K. Nie no, tutaj Włókniarz pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć dla Włókniarza. Albo nawet więcej. Nie wiem. No. Że dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek, bo ma jeszcze zaległe, muszę przetypować, wytypować. No, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pa, pa! No, pa, pa!